Ewangelia według Marka, rozdział cztery, fragment jeden, przypowieść o siewcy. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem. Zgromadził się wokół niego ogromny tłum ludzi, tak że wszedł do łodzi i usiadł, a cały tłum stał nad brzegiem jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach. W swojej nauce mówił do nich: słuchajcie, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie nie miały wiele ziemi, i wnet wzeszły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy wzeszło słońce, przypaliły się i nie mając korzenia, uschły. Inne z kolei padły między ciernie, a ciernie wyrosły i zadusiły je i plonu nie dały. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną, wydały plon, który rósł i rozwijał się, i przyniosły plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Zatrzymajmy się na chwilę nad tymi słowami. W przypowieści o siewcy Jezus używa prostego obrazu rolnika siejącego ziarno, aby wyjaśnić różne reakcje ludzi na jego naukę. Ziarno, które padło na drogę, skalisty grunt, między ciernie i na żyzną ziemię, symbolizuje różne stany ludzkiego serca i sposób, w jaki przyjmują oni Słowo Boże. Jezus wskazuje, że tylko ziarno, które padło na żyzną ziemię, wydało obfity plon. To oznacza, że tylko ci, którzy przyjmują Słowo Boże z otwartym i gotowym sercem, doświadczą pełni Jego mocy i błogosławieństwa. Przypowieść ta jest wezwaniem do refleksji nad tym, jak my sami przyjmujemy Boże Słowo. Czy jesteśmy jak żyzna ziemia, gotowi przyjąć i pielęgnować to, co Bóg nam daje? Zastanówmy się, jakie przeszkody mogą blokować wzrost Słowa Bożego w naszym życiu. Czy to zatwardziałość serca, brak głębi duchowej, czy troski tego świata? Jezus zachęca nas do pracy nad naszym wnętrzem, abyśmy mogli przynieść obfity plon w naszym życiu duchowym. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.